Spójrzmy sobie do naszych pomarańczowych książeczek, które nazywają się Zabawy z literami. Musimy tam sobie odnaleźć stronę 32. Tutaj na dole jest 3 i 2, to jest strona 32. I dzisiaj poznamy literkę G. G jak garnek, tak? Uwaga, spójrzcie sobie. Tutaj mamy jedno słowo, a ile sylab? Garnek, garnek. Ile sylab? Dwie. I mamy tutaj zaznaczone 1, 2. Dwie sylaby. A teraz ile tam jest głosek? Uwaga. G, A, R, N, E, K. Ile głosek? 6. Zobaczcie. G, A, R, N, E, K. Zgadza się. Mamy również 6 liter. Wy już je wszystkie znacie, bo dzisiaj poznajemy G, a pozostałe już wcześniej poznaliśmy. Ta druga to jest A, trzecia R, czwarta N, piąta E i szósta K. Garnek. Teraz spójrzmy troszeczkę niżej. Ozdób litery małe g i wielkie G oraz połącz je parami liter. Czyli szukamy tutaj na naszym jakby takim zegarze, szukamy liter G, prawda? Dobra, to szukamy. Gdzie jest G? Tutaj połączyliśmy. Gdzie dalej jest G? Czy to jest G? To jest B. Tutaj mamy D. Tutaj E. A tutaj G, prawda? Duże G, wielkie G z wielkim G i małe G z małym. Później mamy I, K, G. Znowu łączymy wielkie G z wielkim G i małe G z małym G. U, L, M, G. Łączymy. Małe z małym, wielkie z wielkim. N, O, G. Łączymy. Małe z małym, wielkie z wielkim. R, S, T, A. Udało Wam się połączyć? To ile par połączyłyśmy? Kto potrafi policzyć? 1, 2, 3, 4, 5. Połączyłyśmy 5 par.
Przechodzimy troszeczkę niżej tutaj do naszych słów. Ja sobie troszeczkę powiększę, żeby Wam też było lepiej widać. Uwaga. Zaznacz kolorem niebieskim litery wielkie G i małe g w podanych wyrazach. Gil, iglo, agrest, garb, guma, ugoda, egoista, getry, gaweł, Egipt, gaz, gazeta, Agata, waga. Zaznaczamy niebieskim kolorem litery wielkie G i małe g. Powodzenia!